Schowaj broń, kawalerze.
W rzeczywistości jest ładniejszy.
W rzeczywistości też jesteście inne niż na gobelinie.
No, przecież.
Miałaś przyjść, nie oglądać.
Nie próbuj nam się przeciwstawiać.
Wybaczamy ci ze względu na zasługi. Dzieci są tłuściutkie jak prosiątka i słodkie jak karmel.
A teraz musimy porozmawiać z białowłosym.
Poznaję to znamię. Przecież to Anna, żona barona z Wrońców.
Ona nie należy do żadnego człowieka.
W jej wnętrzu dojrzewał owoc. Owoc z nasienia kogoś, kogo nienawidziła.
Pomogłyśmy jej, zgodziła się służyć.
Nosi nasz znak. Jest nasza. Ale przecież ciebie interesuje inna kobieta. Mów, białowłosy.
Na gobelinie wyglądałyście inaczej niż teraz.
Wystroiłyśmy się specjalnie dla ciebie.
Gdybyś wiedział, ile czasu spędziłyśmy przed lustrem.
Pożądasz nas?
Wiecie, po co przyszedłem. Wiecie, o czym chcę rozmawiać.
Będziesz o nas śnił i wrócisz po to, co odtrąciłeś. Zawsze wracacie.
Posłużyłyście się mną. Wysłałyście mnie na szepczące wzgórze.
Nic za darmo, kawalerze.
Czy zniszczyłeś złe moce? Czy przywróciłeś spokój naszym poddanym?
Tak.
A to nam się udał, kawaler.
Do czego wam były potrzebne te dzieci?
Potrzebne nam? To one potrzebowały nas, naszej opieki.
Gdzie się podziały?
Odeszły daleko stąd.
Nie mają żadnych zmartwień.
Ja wywiązałem się ze swojej części umowy. Kolej na was.
Nigdy nie łamiemy danego słowa.
Dziewczyna, mysie włosy, tak na nie mówią.
Chudzina, wyczerpana i przestraszona, bidulka słaniała się na nogach.
Zaopiekowałyśmy się nią najlepiej, jak potrafiłyśmy.
Jak własną córką.
Wszystko na próżno. To była bardzo niegrzeczna dziewczyna.
Krnomrna, uparta i samolubna.
Dziewczyna, której szukam, nigdy nie skrzywdziła nikogo bez powodu.
Nie widziałeś jej od dawna. Zmieniła się na gorsze.
Dlaczego was zaatakowała?
To już nie jest ta, którą znałeś. Przepełniał ją gniew.
Nie wierzę wam. Ponoć zawsze dotrzymujecie słowa, więc opowiecie mi wszystko dokładnie tak, jak było.
Opowiemy, kawalerze.